Witam serdecznie, Ogród Marzeń. Powitam Państwa pięknymi kwiatami hibiskusa. Pocieszę się ich pięknym wyglądem, kolorem, zanim zabierzemy się do solidnej pracy. Pięknie wykopy już przygotowane na fundament, równiutkie, idealne. Mąż tu jeszcze sprząta, zamiata.
Żeby nie leciały gałązki do...
No i tak powoli tutaj się będzie budowała ta szklarnia. A myślę, że w przyszłym roku już od wiosny ruszą tutaj nasadzenia. Widać, jaka ziemia suchuteńka, suchuteńka, ani śladów wilgoci, nic, absolutnie nic. Mąż prawie że przygotował już szalunek na fundament. Ale teraz przestało padać, więc można tutaj pracować, bo wcześniej troszeczkę padało, ale też nie za mocno. Tak ledwo, ledwo. No ale dobre i to, cieszmy się z tego. No i w szklarni, jak się okazuje, zostały te lawendy, ale skoro popadało, to może i później zmobilizuję się, żeby je przekopać i przy okazji te, które żeśmy wcześniej usunęli, żeby je posadzić, bo szkoda. Tutaj zostawię sobie to miejsce, no może gdzieś tam z tyłu. Zbieram pomidory ze szklarni, ale pachnące, pyszne, nasączone słodyczą, aromatyczne, rewelacyjne pomidorki. Dlatego też budujemy drugą szklarnię, żeby mieć pomidory swoje, ogórki, paprykę. Tutaj mam paprykę, tu mam koper wysiany. Koper teraz bardzo pięknie schodzi. Wiosną jakoś nie mogłam, bo były paskudne, nagie osobniki, które się ciągle przystawiały do moich warzyw, ale teraz już z nimi spokój. Mam już pietruszkę, mam marchew, mam koperek, wszystko jest.
Ścięłam pędy oliwnika dwubarwnego i głogownika. Próbuję je ukorzenić. Z oliwnikiem mi jakoś jak na razie nie wychodzi. No ale spróbuję mimo wszystko. Wiosną mi się nie udało. No może uda się teraz. Liście poobcinam. Obrywać nie chcę, bo czasem jest tak, że pociągnie się i obrywa się tutaj skórkę. I ścinam. Mam takie sadzonki, o takie. Mam przygotowane sadzonki głogownika i oliwnika dwubarwnego. I teraz do słoika z wodą. No i będę czekała, aż wypuszczą korzenie. Poprzycinałam też troszeczkę liście u góry, przycięłam je tak, żeby jak najszybciej się ukorzeniły. Zobaczę, czy tym razem mi się uda. Ponownie sprawdzam, co słychać u moich sadzonek. Cisy odkładam, bo cisy będą potrzebowały, chociaż już coraz bardziej tutaj też pęka, coraz bardziej pęka i są już pierwsze korzenie, ale będę musiała dolać wody, bo tutaj jest mało. Tutaj też są stare sadzonki cisów, ale może się ukorzenią. Tu jest werbena. Tutaj na razie korzeń się nie pojawił. Są sadzonki fygeliusa, delikatnie, delikatnie bardzo. I proszę zobaczyć, co się tutaj dzieje. Fygelius ma już pierwsze korzenie. Malutkie, bardzo tutaj delikatne, ale są, czyli można go ukorzeniać poprzez pobranie sadzonek. Tutaj też jest sadzonka werbeny, delikatniutka, ale też już zaczynają się wybijać białe korzenie. Natomiast tutaj jest ciekawostka, to też są werbeny, nawet jeszcze jest kwiat. I proszę zobaczyć, jak teraz urosły korzenie. Warto poczekać, aż będą większe, będzie ich więcej, będą grubsze, bo teraz będę mogła je posadzić tutaj do przygotowanych donic.
To jest ziemia kompostowa, przesiana i jest dodany perlit. Te białe kuleczki to jest perlit, po to, żeby ta ziemia była jeszcze bardziej taka delikatna, miękka. Robię otwór, ładnie tutaj ustawię korzenie werbeny i zasypuję. To jest werbena patagońska. Werbenę patagońską można rozmnażać przez wysiew, ale można też w zasadzie całe lato, jak się okazuje, przez pobranie pędów. Boczne pędy, które u werbeny wyrastają, pobiera się i wówczas mamy takie piękne, gotowe, śliczne sadzonki. Gdy ja już tutaj ładnie posadzę, to podleję wodą. Koniecznie trzeba je wodą podlać i tą wodę trzeba wymienić, bo jest już brzydka. Jeżeli ktoś ma ukorzeniacz, to może troszeczkę ukorzeniacza wsypać do wody i wówczas ta woda nie będzie robiła się mętna, dłużej, że tak powiem, posłuży. I tutaj kolejny otwór i kolejna piękna sadzonka werbeny. Śliczne korzeny, jak tutaj troszeczkę dłużej pobędzie w donicy, rozrosną się jeszcze bardziej. Jeśli jesień będzie ciepła, to ja przesadzę je do gruntu, jeśli ukorzenią się porządnie i dobrze. I w ten sposób mam już tutaj piękne trzy sadzonki na fygeliusa i jeszcze poczekam, aż będzie miał korzeni więcej, bo wtedy jest pewność, że taka sadzonka szybciej i pewniej nam się przyjmie. Fundament coraz piękniejszy się robi, sam się robi, tak, robi się sam. Między rabatami będziemy wyścielać agrowłókniną i nasypiemy na wierzch kamyczki po to, żeby tutaj deszcz, gdy pada, nie bił po łóżkach, po rabatach wzniesionych, bo ja potem muszę chodzić, sprzątać, czyścić. A tak to myślę, że będzie po prostu wygodniej i nawet lepiej, ładniej. No jeszcze orzechy znajduję włoskie. Już zaczynają spadywać. Pewnie wiewiórki rano buszują.
Niby tego?
Nie, nie, nie. Tak tylko, żeby właśnie nie wiem, czy to podwinięte będzie dobrze, nie za wysoko.
Czy brzydko? Co ja mam zrobić?
No nic, po prostu z tamtej strony wywinąć tyle, ile trzeba, przesypać to i potem wywinąć tutaj, poprawić. No bo to tak trochę brzydko, no to tak. Trochę nieelegancko.
Muszę mieć więcej
Będziemy myć kamienne posągi wszystkie, ponieważ musimy je wyczyścić przez zimę, a później zabezpieczyć farbą, tak aby przez zimę były właśnie zabezpieczone, zakonserwowane i żeby nam służyły przez wiele lat. A teraz Budda przechodzi kąpiel. O, tutaj są te szafirki, które wykopałam wraz z lawendą. No i tutaj tę lawendę trzeba posadzić z powrotem, bo szkoda, lawenda jest piękna, pachnąca. Wykorzystuję ją na różne sposoby. Łatwo nie jest z tym sadzeniem. U nas troszeczkę padało, ale to tak, że z wierzchu pomoczyło rośliny. Nadal jest bardzo twardo, bardzo sucho. Dobrze, że wszystkie rabaty obdzieliłam ziemią kompostową. Dzięki temu chociaż troszeczkę tej wilgoci rośliny tutaj mają. No i jak sadzę. Lawenda w dół, szafirki też tutaj mogą być, no i zasypuję. I w ten sposób tutaj to miejsce się zagęści. No i będę mogła wiosną przycinać w formie żywopłotu. No czemu nie próbować? Rośliny mają to do siebie, że bardzo lubią być przycinane. Niektóre bardzo lubią, gdy nadaje im się jakiś fajny, ciekawy kształt. Może z lawendą nie ma tutaj wiele opcji, ale można się pokusić i spróbować. Mnie się ten żywopłot równy u tego pana bardzo spodobał i bardzo mnie to zaciekawiło. Mąż zaczął już tutaj trochę przekopywać ziemię. Później, gdy rozbierzemy szalunek, przekopiemy już tutaj cały ten kawałek, rozrównamy ziemię i nasypiemy trochę ziemi kompostowej. W ubiegłym roku pokazywałam, jak do worków wkładam liście To były pełne worki liści. Nalałam wody, tak żeby liście nie były suche. Zrobiłam w workach otwory i proszę zobaczyć, jaka jest piękna teraz ziemia liściowa. Może jeszcze nie całkiem tak przerobiona, bo były tutaj też drobne gałązki, ale jest przepiękna ziemia. Dlatego też przyszedł nam do głowy taki pomysł, że mamy niebieską beczkę, która tak stoi, bo stoi. Może by do niej nasypać właśnie liści, pełną beczkę liści i nie zamykać jej, ponieważ tak naprawdę trochę zbiera wody ze szklarni, którą mamy, więc może udałoby się tam utworzyć taką ziemię liściową. No taka ziemia jest w sumie najlepsza, no pozbawiona chwastów, same liście, jakieś drobne gałązki. Jak długo się to kompostowało? Prawie rok czasu. No te gałązki akurat, te drobne kompostują się wolniej, więc tak w przyszłości no byłoby lepiej, żeby były tutaj same liście, ale gałązki no też nie przeszkadzają. Wrzucimy je na spód do szklarenki, na wierzch taką ziemię i będzie ok. Więc myślę, że warto wykorzystać liście. Ja wiem, że Państwo nie lubicie grabienia i tak dalej, ale dzięki temu jest własna piękna ziemia. A co ty tutaj robisz teraz na fundamencie?
Zakrywam przed słońcem.
O, mąż okrywa przed słońcem, bo mamy ciepło, żeby fundament nie pękał. Pewnie polejesz wodą, tak?
Polałem już.
Już polał wodą. Trochę tutaj nasypałam ziemi kompostowej, widać po lewej stronie, ale już więcej nie mam siły, bo jest ciepło, słońce, gorąco. Będą poranki kolejne, więc będę tutaj sypała. No i tak wygląda na razie fundament, który będzie musiał pozostać prawie do zimy, a później będziemy wszystko Państwu pokazywać, co robimy dalej. Pożegnamy się z Państwem bardzo serdecznie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.